Jak rozpocząć pracę online, skoro nie mamy, jak nam się wydaje, wielu znajomych? Cześć, z tej strony Lidka Budzińska, witam się z Tobą z Polski, z gorącej, upalnej Polski. Może się przyglądasz ludziom, którzy pracują online, może się nawet mnie przyglądasz, może szukasz gdzieś jakichś informacji po internecie, bo myślisz, że może ja też bym mogła czy mógł taką pracę dodatkową sobie wziąć, ale nie masz pojęcia, jak za co się zabrać i trochę się boisz, że sobie nie poradzisz, że nie dasz rady, że po prostu będziesz miała problem z rozpoczęciem tej pracy, bo po prostu nie masz pojęcia, jak to zrobić, jak to zacząć. Ważna jest sprawa, czy w takich wahaniach posłuchasz swojej głowy, która ci podpowiada, a nie wychylaj się, nie dasz rady, nic ci nie wychodzi, czy posłuchasz serca, że jednak ja potrzebuję zmiany, posłuchasz serca, że jednak przecież innym się udaje, inni to robią, dlaczego ja tego nie mogę? Wszystko zależy od tego, co wybierzesz. Czy te podszepty, że nie dasz rady, nie wychylaj się, czy z drugiej strony mam jedno życie, a więc spróbuję, dam sobie szansę. Więc pracy online trzeba się po prostu nauczyć, tak jak każdej innej pracy. Jeżeli do jakiejkolwiek pracy idziemy nowej, bo to by była dla Ciebie może jakaś nowość, to oczywiście musimy się przeuczyć i to jest wszystko normalne. Dokładnie tak samo jest z pracą online. Mamy narzędzia pracy, które pozwalają nam się od razu uczyć i od razu w praktyce się uczyć, co jest bardzo ważne, ale największą obiekcją, jaka się, jak się okazuje, pojawia, jest to, że ludzie często myślą, może Ty o tym myślisz, ale ja przecież nie mam znajomych. Kto ode mnie coś kupi? Kto zechce ze mną współpracować? I czy takie myśli przypadkiem, jeżeli myślisz o pracy online, nie pojawiają Ci się w głowie? Pewnie tak, bardzo często tak się dzieje, bo ja bardzo dużo słyszę takich odpowiedzi, ale ja nikogo nie znam, jak ja sobie poradzę, kto będzie coś ode mnie chciał kupić, a może ktoś będzie chciał ze mną współpracować. I powiem Ci tak, to jest proces, to nie jest tak pstryk, czarodziejska różdżka i od razu zaczynasz pracę online. Nie, to jest proces. Przede wszystkim używamy produkty, które mamy proponować. Musimy wierzyć, jeżeli mnie pomogły te produkty, że pomogą innym, musimy wierzyć też w siebie i w to, co robię. Bo jeżeli będziesz wierzyć, że dobrze robisz, to bez problemu polecisz jakiś produkt, bo to zwykle w network marketingu są produkty, komuś tak samo jak polecasz lekarza, fryzjera, mechanika. Czyli jeżeli komuś ufasz, jeżeli coś Ci pomogło, czy coś się dobrego dla Ciebie wydarzyło, to z przyjemnością nawet jak ktoś Cię nie pyta, polecisz dobrego dentystę komuś. To identycznie jest w network marketingu. Chodzi o to, żeby na przykład powiedzieć swojej koleżance, słuchaj, zaczęłam używać to i to, skończył mi się refluks, przestały mi wypadać włosy, przestały mi krwawić dziąsła, w zależności od tego, jakie produkty będziesz miała do zaoferowania. I możesz powiedzieć po prostu, jeżeli chcesz, mogę dać Ci do przetestowania, jeżeli nie, to nic się nie dzieje, okej, wszystko.
A więc tak samo jest tutaj, jak w każdym innym poleceniu. Jeżeli wierzysz, jeżeli czujesz, że możesz to robić i uwierzysz, że to, co robisz, jest dobre, to na pewno sobie poradzisz, tak? Ale no co się dzieje, jak się koleżanki kończą? No bo tak jest, ale przecież koleżanek mam mało i tu właśnie jest drugi problem, tak? Taka obiekcja, ale ja mam mało znajomych, mało koleżanek, małą rodzinę. Słuchaj, nic się nie dzieje. W dobie mediów społecznościowych, bo jeżeli mnie słuchasz, to na pewno na mediach jesteś. Mamy mnóstwo całe znajomych na Facebookach, na Instagramach, na TikTokach i jest tylko od nas zależy, jak my w to wejdziemy. Czyli jeżeli jesteś taką babcią jak ja, to możesz, to jestem w grupie jakiejś babci, mądre babcie chyba to tak się nazywa ta grupa. Jeżeli jesteś mamą młodą, to jesteś na pewno w jakichś grupach z mamami, z dziećmi, może z ubrankami, z odżywkami, nie wiem z czym. Jeżeli jesteś krawcową, to może wymieniać się doświadczenia z jakimiś krawcowymi w całej Polsce, czy może na świecie, tak? Czyli jesteś w takich grupach społecznościowych. I naprawdę, jeżeli uczciwie powiesz na priv, nie spamując nikogo, napiszesz z kimś, kto i tak z kim utrzymujesz relację, nawet jeżeli to jest tylko jedna relacja, załóżmy, się wydarzyła, napiszesz na priv, słuchaj, i mnie to i to pomogło, jeżeli chcesz, możesz spróbować. Mnie ten network marketing, ta praca online z domu pomaga spłacać co miesiąc kredyty. Jeżeli chcesz, możesz spróbować. Jeżeli nie, oczywiście wszystko jest ok, nic się nie dzieje. I możesz powiedzieć jeszcze, jeżeli szczególnie jesteś na początku takiej pracy, jeszcze kokosów nie zarabiam, ale już mogę spłacić sobie na przykład jeden kredyt albo mogłam już zapłacić na lekcję tańca dla córki. Może byś chciała zobaczyć, jak ta praca wygląda? Ja to robię przez internet i tyle, tylko tyle wystarczy, żebyśmy powiedzieli. I uwierz mi, aż się zdziwisz, bardzo dużo osób, nawet nieznajomych, z którymi pierwszy raz się kontaktujesz przez media społecznościowe, naprawdę jest zainteresowana jakimiś produktami, które mogłyby im pomóc i dodatkowym dochodem. Oni po prostu szukają takich informacji, nieraz często po omacku i błądzą. A jeżeli ktoś ci opowie, że nie jest zainteresowany, to nic, nic się nie stanie. Nic, zupełnie nic się. Ty masz wyjść z propozycją uczciwą, spokojną, nie naciskającą dla kogoś, bo może ktoś, uwierz mi, że jest bardzo dużo rodziców, którzy potrzebują dodatkowych pieniążków na jazdę konną dla dzieci, na naukę tenisa, ale zwyczajnie muszą rezygnować z tego, bo ich nie stać. A to może być dla nich alternatywa dodatkowego zarobku. Może masz takie osoby wśród znajomych na Facebooku, którym właśnie potrzebny jest dodatkowy dochód. A więc, jeżeli to są nawet obce osoby, tylko oglądasz ich zdjęcia, możesz uczciwie, spokojnie, profesjonalnie, nie prosić, nie błagać, ale zaproponować, powiedzieć, że jest taka alternatywa, że ty już z niej korzystasz.
I zwyczajnie dać decyzję, zostawić decyzję osobie. Powiedzieć po prostu, jaka to jest możliwość, że wygląda to tak i tak, że Tobie pomogło na to i na to, że pomogło Ci może w spłacaniu właśnie miesięcznych kredytów. A więc zupełnie spokojnie możesz powiedzieć, jeżeli Cię to interesuje, to Ci prześlę więcej informacji albo porozmawiam z Tobą. Jeżeli nie, to oczywiście nic się nie dzieje, wszystko jest ok. I uwierz, naprawdę, jeżeli to zrobisz tak spokojnie, nie naciskając, to się okazuje, że bardzo dużo osób, których tak naprawdę nie znasz, tylko gdzieś przez media społecznościowe, jest zainteresowana tym, żeby im pomóc, może, nie wiem, odbudować stawy, odbudować odporność, może zrzucić kilka kilogramów, może poprawić swoją cerę alergiczną. W zależności od tego, jaką firmę wybierzesz i jakie produkty będziesz oferowała, bo na pewno będą doskonałe. Ludzie, i pamiętaj o jednym, ludzie nic nie muszą, więc nie stresuj się, jeżeli powiedzą nie, ale mogą skorzystać, jeżeli fajnie i profesjonalnie to przedstawisz, bo oni często bardzo po omacku szukają różnych rzeczy. Jeżeli już i tak już zupełnie, czyli nie ma problemu, jeżeli masz mało znajomych wśród siebie, czy niewielu jeszcze znajomych na mediach społecznościowych, to jest źródło, które możesz stale powiększać i możesz do niego docierać. A więc taka obiekcja, że nie mam zbyt wielu znajomych, żeby taką pracę zacząć, myślę, że już się rozbiła w Twoim głowie i w Twoim sercu i jeżeli myślałaś o takiej pracy, czy myślałeś, to decyzja powinna być jak najszybsza, bo szkoda czasu. Możesz zgłosić się do kogokolwiek, kto Ci taką pracę proponował, możesz zgłosić się do mnie. Ja Ci udzielę niezobowiązująco więcej informacji. A tak już kończąc, jest lato, są upały, słuchajcie. Nasze włosy są bardzo przesuszone i jeżeli na przykład masz problemy, na przykład z wypadającymi włosami, ja miałam takie cienkimi, także zupełnie zmieniając temat, to mogę Ci, jak mi napiszesz na priv, mogę Ci podpowiedzieć, co ja zrobiłam, aby odbudować te włosy, aby mi się nie łamały, aby mi nie wypadały, aby wyglądały codziennie, nawet przy takich upałach, całkiem dobrze. Myślę, że te informacje na temat pracy online były dla Ciebie pomocne. Na dzisiaj to tyle. Pa, pa, do usłyszenia następnym razem.